Hejcie kochani, z tej strony Cookie Julia, a dzisiaj słuchajcie, będziemy losowali kolor, za który mamy się przebrać w Dress to Impress, więc losujemy. Pierwszym kolorkiem będzie zielony, jej! Dobra, widzowie, pierwszy jest zielony. Jak dobrze wiecie, musimy wziąć skórę, która nie jest zielona, bo będziemy wyglądać jak kosmici. Okej, widzowie. E, ogólnie to nagrywam z Abim, więc jeżeli ktoś chce, to może dołączyć. No dobra. Okej. To widzowie zielony. Musimy jakieś zielone rzeczy wziąć. Oczywiście. I widzowie bierzemy takie. Nawet to jest taki kolorek, bym powiedziała, no, bardziej taki, wiecie, świąteczny, więc fajnie. Holiday, czyli wakacje, takie święto różne, różnego rodzaju święta, więc słuchajcie, no trochę pasuje, trochę nie. To chyba nie jest zielony, to bardziej niebieski. Dobra, bierzemy to. Wyglądamy jak kosmici, ale wiecie co kosmitowego nas czeka? Jabłko. Jabłko, wytwór kosmitów. Nie no, żartuję. Dobra, bierzemy oczywiście te buty. Bo oczywiście czemu by nie? Musimy wziąć trochę dłuższe włoski. Będą ładniejsze, przynajmniej moim zdaniem. No dobra. Bierzemy może takie. Chociaż nie wiem. Chociaż nie wiem, ja się boję, więc że tu mogę akurat... Akurat tu mogę przesadzić. Dobra. Czy bańki? Okej. Są takie. Ale też są takie. Takie są też ładne. Dobra. Usuwamy to i chyba bierzemy to. Ale po prostu bańkę weźmiemy inną może. Bo trochę nie pasuje. No dobra. Bierzemy może to. Teraz ładniej wygląda. Na pewno ładniej. Jej, zejdź stąd. Ja muszę mieć zielone paznokcie, aby być ładną modelką, widzę. Chyba ładną modelką. Nie wiem, możecie mi napisać w komentarzu, czy jestem ładną modelką. Ale tak czy siak, widzę, zielony to bardzo ładny kolorek. Przynajmniej ja tak uważam. Nie wiem. Czy wy tak też uważacie? Ja bym zrobiła jakiś zielony make-up, ale zdałam sobie sprawę, że to nie jest Fashion Famous. Yy, a dobra, jest tu jakiś zielony make-up.
Piękny, zielony make-up. Nie no, tak na poważnie za moment zmienię to, tak? To tylko chwilowo. Kurde, co to wygląda? Jak to wygląda? Ej, to wygląda okropnie. Dobra. Jakby mi nie zależy na tym, żeby wygrać, tylko mi zależy na tym, abym wygrała ten challenge, co sobie dałam jakby. I no i Abiemu. Więc słuchajcie, mi zależy tylko na tym, aby się przebrać. Idealnie do tematu. Dobra. Czy coś jeszcze jest? Oh my gosh. Przecież jak ja wyglądam. Jak taki kosmita, widzę. Tu trzeba, potrzebujemy, a więc tych, jak to się nazywało? Spódniczkę. Mm. I teraz ładniej wyglądam. Chociaż nie wiem. Na pewno mniej kosmitowato. Okej. Bierzemy to. I teraz wyglądamy jak balerina, więc słuchajcie, w sumie nasza balerina mogłaby być na scenie. Okej. I tak się to prezentuje. Ogólnie widzę, bardzo mi się podoba ten skin. Możecie napisać w komentarzu, jak wam się ogólnie podoba. No i widzę, oczywiście zmieniamy minkę na trochę ładniejszą, bardziej taką wow. Nawet oczy są zielone, ale dobra. Może chyba być. A wy możecie napisać w komentarzu, jak wam się podoba ten skinek. Ogólnie widzę, tych skinów będzie trochę mniej, bo będzie taki ten, no nie wiem ile skinów, ale ogólnie będzie mało. Dosyć. Idzie nasz Abi. To tak bardziej pod limonkę bym powiedziała, ale bardzo ładnie. Ogólnie ładnie. Ładnie on się przebiera. Mega. Okej. Jest w ogóle ktoś z fanek? Chyba nie. Dobra, tu mamy jakąś mafinkę. Bardzo ładna mafinka w ogóle. O. No. Co to jest? To ładne jest nawet. Letnie święta. Aha. Chodzi jej o wakacje. Jeżeli tak, to super. <laughs> Bo holiday to bardziej takie pod święta święta. To nie tak, że wiecie, że macie sobie wybrać święta, tylko to takie święta. No, bardziej holiday się kojarzy z Bożym Narodzeniem i wi- Wigilią. Ale no dobra. Nawet ładnie ludzie się tu przebierają. Choć nie wiem.
To nie wiem, co to jest za skin. Taki bardziej francuski. Bonjour, bonjour. No dobra. Jeżeli ktoś chce challenge jako francuska, no to może napisać w komentarzu. O, wreszcie osoba, która się przebrała do tematu. No, tutaj czwórka, solidna czwórka. Ani nie oszukiwała, <laughs> ani nie ma V I P-a, ani po prostu ładnie. No, nic ująć, nic dodać. Mhm. Co to jest, kurde? Dobra, boję się coraz bardziej, chociaż jest dwudziesta trzecia, to i tak się boję first um, Dress to Impress. Dobra. Jeju, to jest straszne, widzę. Co tu się dzieje? Okej. Mm, kolejne to jest A T F F P R. Mm, ja bym powiedziała tak średnią. Mam nadzieję, że mój skin przebije wszystkie, chociaż wątpię, ponieważ ja widzę o tej godzinie nie myślę i robię totalny bezsens i nonsens. Ona się przebrała na żółto. Doceniam to. Jeden kolor miał być. Żółty to też spoko kolor. Chociaż nie wiem, żółty to tak średnio. Tak pośredni. Za moment będziemy znowu losować i zobaczymy, co tym razem widzimy nam się przytrafi i jaki kolorek. I tu jesteśmy my. Okej. Mam nadzieję, że ja zajmę któreś miejsce. No jeżeli nie zajmę, to po prostu ujmę to tak. Do niczego nie, nie nadaje się. Dobra. Hmm, cztery, bo za jasny zielony, ale tak wiesz, jak green screen. Aha, nie odróżniam kolory zieloni. Dobra. Ale mam nadzieję, że spoko. Ja ci dałam piątkę, przypominam. I nic nie komentowałam. Powiedziałam, że bardzo ładny skin. Ale no dobra, no słuchajcie, nie zajęłam ani pierwszego, ani żadnego. Gdzie my jesteśmy? Na dwunastym? I co tak słabo? I bardzo słabo dzisiaj. Dobra. Idziemy na inny serwer? Okej. Teraz, kochani, jeszcze raz kręcimy kołem i... Żółty! Teraz mam żółty, ale fajnie. Okej, gdyby dotarłam na jakiś inny serwer. Oby Abi też dołączył. Na to też bardzo liczę. Akurat tu temat żółty nam się trafił. Bardzo znany kolor pośród Dress to Impress. Dlatego widzę, em, bardzo fajnie, git. Mam nadzieję, widzowie, że Ten cudowny kolor nastąpi. Dobra, widzowie, teraz żółty. Napisałam do niego. Ty, co ty? Chyba you. Dobra, oczywiście ty to znaczy dziękuję. A co tu jest napisane? Kliknij. Blokować. Kliknij tutaj, jeżeli utkniesz lobby. Co? Ej, ale to spoko. O co tu chodzi? Ja nie wiedziałam, że takie coś jest, że tu napisane jest coś takiego. Wow. Nie spodziewałam się tego, tak szczerze. No dobra. Kolejny temat, jak już wiecie, to jest żółty. Na żółty możemy się przebrać za hot doga. Ale po co, skoro to nie jest całkowicie żółty? Mój piesek tu ciągle na kołderkę i przychodzi, ja muszę go odganiać. Przecież tak nie może. Niko, zejdź. Trochę jak renifer Niko, ale no. A temat to jest na plaży. Bardzo tematycznie i bardzo kreatywnie, bym powiedziała. Niko. Dobra. Yy, teraz na plaży, czyli na plaży na żółto. Musimy się przebrać na żółto. Wyglądamy jak ta babka z Apyty, czyli Rose. Dobra. Wiem, widzowie, dziwnie wyglądam, ale dobra. Nie wnikać. Taka łagodniejsza minka. A tutaj u Lany bym zrobiła żółte paznokcie. Tutaj bym na pewno zrobiła jakiś inny strój. Po prostu bym tak o. I teraz widzowie bym może wzięła jakąś inną. Może bym wzięła właśnie sukienkę jakąś. Zamiast tego. Co to jest? I to mnie też ciekawi bardzo. Ale dobra. Okej, niech będzie to. Wyglądamy jak plażowiczka. Teraz tylko kapelusz, okulary i git. Dobra, a tak na poważnie weźmiemy jeszcze jakieś biżuterię. Ja bym jeszcze coś dodała, ale nie wiem. O, Lenka dołączyła. Pozdro. Dobra, ja bym jeszcze dodała buty. Tylko buty są tutaj. To nie pasuje do stylizacji. Moim zdaniem powinny być, o, takie leciutkie. Takie gdzieś. A całe włosy powinny być inne. Powinny być, już wam mówię, takie.
Okej. I takie powinny być włosy. Ogólnie powinny być ładne. A te włosy są ładne. Więc nie wiem, co mam. Może chyba być. Trochę żółtawa skóra przydałaby się, czyli taka gdzieś. Dla mnie to jest żółty, jakby no. Żółty to żółty, widzę. Okej, teraz słuchajcie, jakaś torebeczka może. Taka, by było ładnie nawet. I teraz jest ładnie. Teraz wygląda ślicznie. Dobra. Więc słuchajcie, tak się prezentuje mój outfit. No teraz i ostatni będzie chyba temat, chociaż nie wiem. Chyba że ktoś jeszcze dołączy i by chciał bardzo być na odcinku, to jeszcze przedłużymy. Bo ja taka jestem bardzo miła, jak widzicie. Po moim guście. Ym, dobra. Tyk, tyk, tyk. I tak to wygląda. Koraliki by były takie. To by było albo takie. Takie w sumie też jest nawet ładne. No dobra. Takie byłby, były. Możecie napisać w komentarzu ogólnie, czy wam się podoba ten skin, który robię teraz. Możecie zastopować i napisać let's go, oceniamy. To byłoby świetne. Tylko nie wiem, to chyba jest taki bardziej żółtawy. To dobrze, bo ja akurat mam za żółty. Mój nieulubiony kolor, pozdro. Był zielony i był żółty. Nie no, zielony tak średnio lubię, a żółty to nie cierpię, nie cierpię. Ja bym nigdy w życiu nie ubrała nic żółtego. Nic. Zresztą i tak niczego nie mam. Ale no, z żółtego akurat nic nie mam. Ale dobra. Weźmiemy takie coś. I bym jeszcze chyba wzięła takie rękaweczki. Tylko nie wiem, czy one by były takie. No dobra. Tak się prezentuje mój skin. Możecie ocenić. No i oby następnym kolorem był różowy. Ja liczę na różowy, na fioletowy. No dodałam jeszcze kolejną opcję, czyli na czarny, który nie jest kolorem. Ale dobra. Nieważne, widzę, niech będzie. No i fajnie by było, gdyby wylosowała z tych kolorków. Nie taki, który już nie lubię. Nie dodałam brązowego tylko ze względu na to, że będę wyglądać jak nie powiem kto. Dlatego więc nie. Lepiej.
Najgorzej iść jako pierwsza, bo wtedy na przykład ktoś pójdzie na kawę i słuchajcie, już tu przeminie pierwsza osoba. I po prostu może nie zauważyć jej. Ale no. Dobra. Ognik to Polak. Jak możecie się domyślać. Trójeczka. Nie wiem, czy on jest, ona, on moim fanem. Czekajcie. Pokażcie mi tu. On! Ale fajnie. Dobra. Okej. O, i Majcie dołączyła. Aż mi się ziewać, tak gdy patrzę na tę godzinę. Pierwsza, druga, trzecia. Co pierwsza, druga, trzecia? Dobra. Czwarta. A ona chyba liczy, ile ludzi tu przyszło. A nie, jaką cenę chyba. Chyba tak. I ja się zagapiłam i nie wiem, czy był... A dobra, chyba nie był Abi. Tak mi się wydaje. Jeden? Ej, weź trochę wyrozumiała bądź. Jakby. Dobra. I jestem ja, jej! Mam nadzieję, że dobrą ocenkę dostanę. Mam taką nadzieję. Jeden? Ej, czemu jeden? Ej, to jest niemiłe, bo sobie jeden dostałam od fanki. No nawet spoko, tylko nie pasuje mi to, że to jest białe, a nie żółte. Nie wiem dlaczego, ale to jest białe. Taki masz problem? Co masz problem? Ym, nawet. Nawet skin, ale wiecie, widzę, taki pod Hawaja. Nie pamiętam, jaki był temat. Dobra. To teraz sprawdźmy. Aha. Ludzie, naprawdę... Nie, bo ja się załamię. Czemu na siódmym? Ej, to jest strasznie niemiłe, że ludzie mi takie noty dają. Dziwne. Ja bym sobie postawiła piątkę na przykład. Teraz kolejny kolorek, czyli... <laughs> Kolejny.
Czerwony. No nawet spoko. Czerwony. Był zielony, był żółty. Teraz widzę, jest czerwony. Czerwony to spoko kolor. To kolor miłości, troski, oddania. Nie wiem czego jeszcze. Możecie napisać w komentarzu, z czym wam się kojarzy kolor czerwony. A my już ruszamy. Report fair wiadomości. Nie wiem, co to jest. Wiem, że wiadomości to są wiadomości. Dlatego widzowie bierzemy za taką czerwoną zjawę. Jakbym to powiedziała. Dobra. Wyglądam jak ogień trochę. W sumie to wygląda creepy. Więc może tego nie, bo widzę creepy to nie. Może to bym dała. Nie wiem, co jeszcze bym dała widzom. Yy, ogólnie widzowie chyba bym jeszcze dała jakąś sukienkę ładną. Na pewno zarąbczastą. Dobra, sprawdźmy teraz tu. I tu jest ciężko wybrać cokolwiek, bo tu jest dużo, bardzo dużo. I nie wiem, widzowie, co kompletnie wybrać. Więc możecie mi doradzić. Ogólnie te basic, te niezbyt się przydadzą. Dobra. Ogólnie weźmiemy to, a byśmy włosy dały inne. Dali inne. Ale kozacko Abi w ogóle się też przybiera. Mm, dobra. Wyglądałam przed chwilą jak Vaiana. Jestem Vaianą z Motoniuni. Tyry, tyry, i we mnie. Taki ludzi nie pojedna. Ty blisko horyzontu. Jestem siłą, jestem śmiercią we mnie. Coś tam, coś tam. Nie pamiętam, co to było. Dobra, mam nadzieję, że wyglądam chociaż trochę tak. Wiecie, jak to się mówi, no stylowo. Dobra, musimy wyglądać stylowo. Dlatego... Yy, dobra. To jest dziwne, czemu mi się nie farbuje? Czy tego się nie da farbować? O dobra, da się jednak. To fajnie. To było dziwne. Mega dziwne. Aczkolwiek damy jeszcze coś.
Dobra. Cześć, no cześć. Dobra. Sprawdźmy jeszcze coś. Ja bym to dała, ale nie wiem, co to jest. Co mi się stało? Ej, wy widzieliście to? Mi się coś stało. Ej, czemu mi się unosiłam? Nie wiem. Zresztą. A co się stało, że, że jest smutna fanka? Jeżeli coś się stało, to możesz mi napisać, bo teraz za bardzo nie mam czasu odpisywać, ale nie wiem, co się stało. No dobra. Tak czy siak, to już gdyby chyba okej może być. I żebym wzięła jakąś torebeczkę, bo widzę, że torebeczki są dla ozdoby. Dlatego, że po prostu tak się chce. Dobra. Ludzie tu naprawdę biorą te tematy śmiertelnie poważnie. Chociaż mnie to zdziwiło. Okej. Dobra. Jeju, co tak laguje? Ja nie mogę. Dobra, więc to ostatni temat. Yy, piszę tak, bo tak. A, i wesołych Mikołajków widzę, bo to nagrywam w czasie Mikołajków, więc wesołych Mikołajków wam wszystkim. Ogólnie to ja wam życzyłam wcześniej. Ja w realu jestem chora. Oj, oj, słonka, zdrówka. No dobra. To tak. Mm, zdrówka i pozdrawiam podłogę zjadła Wal, czyli naszą... E, no, Velvet. Dziękuję. No. Dobra. Ktoś tu kocha Basię. Nieoczekiwany zwrot akcji. Moja ciocia ma na imię Basia. Dobra. Basic. Ale chociaż Mikołajki miałam fajne, no chociaż to, kochana. A no i widzę, wam nie powiedziałam, że jutro są urodziny mojej siostry. Możecie napisać wszystkiego najlepszego w komentarzu zresztą. Jeżeli chcecie oczywiście, nie musicie, ale możecie wszystkiego najlepszego napisać, to będzie cudowniasty prezencik dla niej. Lub jej możecie też napisać, bo w sumie też ma. Kto pytał? Na pewno nie ty.
Mhm. Ej, to takie smutne, że oni hejtują mnie. Kukurydzę i, i tego. Oni kto pytał? Ja myślałam, że wy się ucieszycie, że dostaniecie taką wiadomość i nie wiem, napiszecie wszystkiego najlepszego, coś w tym stylu, a tu ktoś naprawdę. Nie, co nie. Nie. No, kochani, mnie to dziwi. Dlaczego nie odzywaj się? Właśnie. Tak. Dobra, skończ. Co? Ej, to naprawdę są niemili ludzie. Wolniej mówię to do ciebie. Mm, ale to jest takie przykre, że ludzie mnie hejtują, chociaż naprawdę o mnie nic nie wiedzą. Weź się naucz. Co? A wiesz, że Roblox panuje? I wiesz, że mogę cię zhakować? Czekaj, kim ty jesteś? Kukurydza. Blok? I hak. Krótki hak. Jeszcze nauczę ludzi tego przekleństwa chyba. Do tego mogę się odwołać. Dokuczanie i nękanie. Hambasie sto trzydzieści. Weź ty się zastanów nad życiem. Eee... Eee... Kto wygrał? A ja na czwartym, okej, spoko. Mm, dobra. Zablokujmy ją. I też ją zgłośmy. Bo co? Bo nie możemy? No pewnie, że możemy. Gnębienie na przykład. Nie wiem. Dobra, widzowie. Brach toxic. Ej, to jest w ogóle niefajne i bardzo mnie miłe i bardzo mi się chce przez to płakać, ale dobra, nie, nie będę płakać na odcinku oczywiście, widzowie. Okej, widzowie, spokojnie, za moment je wywali. No i bajo, pa, bajo, adios, już je wywaliło, ale fajnie.